Myślałem, że się spóźniłeś. Bo w ogóle przy Pierścieniach Władzy to trochę jesteśmy tacy spóźnieni, bo nagrywaliśmy z opóźnieniem pierwsze cztery odcinki, teraz też ten piąty odcinek tak trochę z opóźnieniem nagrywamy, także, no ale normalnie byśmy powiedzieli, że to z powodu pracy nie było czasu, ale to tak naprawdę z powodu urlopu i nie, dlatego nie było czasu.
Ja bym, ja bym to nazwał z właściwą dla nas rozwagą. Nagrywamy po czasie, nie, nie od razu ten. No, trzeba było, odcinek musiał oklapnąć. Trzeba było, że tak powiem, no. Dobra, tak na, na serio nie było możliwości wcześniej, no, ale dobra.
No nie było możliwości, ale już nagrywamy. Następny odcinek chyba, myślę, że następny uda się tak bardziej w czas, w punkt być może. Zresztą no, zobaczymy, co sobie...
No zobaczymy, jak tam będziesz miał, nie?
No właśnie, tak, to jeszcze teraz właśnie powrót do pracy, grafik pracy, zobaczymy, jak tam to wyjdzie. Piąty odcinek serialu Rings of Power, czyli w wolnym tłumaczeniu Ringi i Pały.
<laughs>
<laughs> I co? I sobie omówimy ten piąty odcineczek.
O tytule Kamienne Pałace.
Za oknem... Za oknem... Tak? O, widzisz, nawet, nawet nie spojrzałem.
Mhm.
Za oknem, cóż, lato już jakby przeminęło, wylewają rzeki, a w internecie wylewa się hejt na serial, <laughs> który omawiamy. Ale my chyba hejtować nie będziemy, bo nie mam tego zwyczaju. O czym był ten piąty odcinek w takim razie, Czarny, jak go zapamiętałeś, bo kilka dni temu już on wyszedł i, i już mogłeś zapomnieć, bo tam, wiesz, był po drodze weekend i...
No był, był, był. Znaczy no, wi- widać, że właśnie serial cierpi na, to, na ten urodzaj wątków, że tak powiem, i, i musi te wątki dzielić i nie jest w stanie, co też jest dosyć dobre, w sensie, że nie, nie wkłada wszystkich wątków do jednego na przykład odcinka, bo tu można by było się, się zamieszać, więc, więc jakby serial podzielił już jakby te wątki moim zdaniem odcinkowo i na przykład w tym odcinku nie było nic o Nieznajomym, Tomie Bombadilu, nie było Arondira i, i, i nikogo takiego, w sensie Isildura, Arondira i, i reszty, ale za to było dużo Celebrimbora.
Mhm.
No czyli tego, te, czyli w sumie tego creme de la creme tego sezonu, tak? Czyli Celebrimbor yy, z Sauronem, yy, Krasnoludy.
Którzy tworzą tytułowe pierścienie władzy.
Tak, no, do, dążą, no już stworzyli, tak, już, już jakby z pierścienie krasnoludów zostały stworzone, zostały im przekazane. Durin trzeci założył i jakby po założeniu pierścienia jakby za, zaczyna widzieć tą górę, tak, w sensie Khazad-dûm za, za, zaczyna widzieć, że tam gdzie należy kopać, żeby, to, żeby się do tego światła dokopać, tak, i jakby już się cieszy, że już jakby przeciw, te przeciw, że tak powiem, te, te wszystkie złe rzeczy, które tam, te, te, wszystkie, te wszystkie problemy, które ich do, dopadły jakby na początku sezonu, to jakby już teraz są, są rozwiązane, bo on już wszystko wie, on widzi i on widzi, że w, tych, tych, w tej górze jest tyle bogactwa, że oni nawet, nie, nawet i jednej trzeciej chyba tam, czy to już nie, nie, nie wiem, nie, o, o, o jakiejś tam on rzędzie wielkości mówi, że nie wykopali nawet i, i, i którejś tam części tych bogactw i że trzeba kopać głębiej. Yy, A się okazuje, że sam wcześniej wydał kiedyś tam dekret, że, że właśnie zakazał głębiej kopania, więc, więc był...
Jeszcze on pyta, kto, kto, to, kto to rozkazał? To ty, ty panie. <laughs>
No czyli widzimy, że jakby pierścienie stworzone już jakby tutaj przy udziale Sa- Sa- Saurona też jakby już od samego początku jakby zaczynają oddziaływać negatywnie na postaci, które je zakładają, tak?
Mhm.
No i już jakby no wiadomo do, do czego to doprowadzi, tak? Wiadomo jakby do czego ta chciwość i, i to, że nie będzie, że nie tylko wystarczyło jakby znaleźć to, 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 to światło i naprawić problemy, ale trzeba będzie jeszcze, jeszcze zachłanność tak krasnoludzka, tym bardziej jakby spotęgowana założeniem pierścienia. No wi- wiadomo jakby do czego doprowadzi, tak? W późniejszych jakby w, w, w późniejszej historii, tak? Czy na przykład, nawet mi się wydaje, że w, w tym sezonie już na pewno, tak? Bo to już tutaj chyba nie ma co prze, przedłużać za bardzo tego wątku.
Tak, tu tak się zastanawiam, bo jest ten wątek no, między Celebrimborem a Sauronem. No, dochodzi do wymiany zdań, tak? Bo Sauron bardzo pragnie, aby stworzyć te kolejne pierścienie, natomiast Celebrimbor dosyć powściągliwie, koniec końców jakoś tak wychodzi, że się zgadza na to, tak?
Czy no na początku odmawia i dlatego oni tam sam i, i, i Sauron sam tam robi z tymi, nie?
Zaczyna... Odmawia, Sauron robi sam. Mhm.
Z, z, przy, z przydupaskami.
Poniekąd... Tak, poniekąd Celebrimbor czuje się jakby przymuszony do tego, żeby pomóc, bo wie, że chyba lepiej będzie jednak, no, lepiej te pierścienie wyjdą, jak on jednak do tego rękę przyłoży. Natomiast no, jeżeli on już ma pewne jakieś wątpliwości co do tego, jak te pierścienie dla krasnoludów wyszły, że mają jakąś skazę, skoro tam opanowały głowę króla krasnoludów, no to co dopiero będzie z ludźmi, nie? Jestem ciekaw, jak też poprowadzą ten wątek, bo mus... yy, przepraszam, tam chyba powiedziałem dziesięciu, chodzi o to, że dziewięć ma być tych pierścieni dla ludzi i Sauron zaproponował, że wybiorą dziewięciu o najczystszym sercu, najbardziej szlachetnych.
Tak.
Hmm, jak myślisz? Co tutaj się może wydarzyć?
No. <laughs> No, no, no na pewno nie. Czy nie ma pojęcia, jak to... No pewnie będzie tak, że, że po wykuciu tych pierścieni dla, dla ludzi Sauron je zakosi, że tak powiem, no i zniknie, nie? I po, poleci do Mordoru, wy, wykuje ten jedyny, a później będzie obdarowywał. Yy, Tylko w jaki sposób będzie obdarowywał których ludzi,
Mhm.
Trochę liczę, że będzie to pokazane, bo to, to zawsze była taka tajemnica, tak? I którzy to, jakie to dziewięć osób jakby w sensie, których to dziewięciu ludzi miało te, te pierścienie. Tam wiadomo, że ktoś był tam z Numenoru niby, wiadomo, coś tam było, że może ktoś tam z Umbaru być może też. Ale jakby no nigdy nie, nigdy nie było napisane jakby od deski do deski, tak? Jakby tylko no, wi- wiadomo, że Czarnoksiężnik z Angmaru to, to jest jeden, ale kim on był wcześniej, to już nie wiem, czy tam jest opisane, szczerze mówiąc. Tutaj, tutaj, tutaj być może wyjdzie moja niewiedza. Też jest Ka- Khamul wy, wymieniony, czyli tam cza, cza, czarny Esterling, więc mamy jakby dwóch z tej, z tej dziewiątki, pozostałych nie mamy. No ale to jest to samo z krasnoludami, tak? Z krasnoludami masz, z krasnoludzkich masz siedem pierścieni, po czym oni mówią w odcinku, że, że, że tu zwołał posłów wszystkich siedmiu królestw. Ja tak sobie liczę i tak do tych siedmiu doliczyć tych królestw nie jestem w stanie, nie mam pojęcia w ogóle, gdzie one są. No ale jakby tutaj serial też się nie, nie wgłębia i, się, i raczej mi się wydaje, że, że się nie wgłębi w takie szczegóły, że nie pokaże, które pierścienie trafią do, do, do jakich krasnoludów, tak?
Mhm.
Więc jakby, a taką fajną też ciekawostką, nie wiem czy zauważyłeś, tam jak on daje te pierścienie krasnoludom, w sensie Celebrimbor tam jest, spotyka się z tymi, z tymi, z, z tym Narwim i tak dalej, to się okazuje, że krasnoludowie wy, wykuli drzwi, kamienne drzwi do Morii, te z drużyny pierścienia.
O.
No tam co, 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 co jest po, powiedz przyjacielu i wejdź, nie? No to, to nie, te, tam, tam, tam je odsłania i właśnie mówi, że, że, że to tylko będzie widziane w świetle księżyca i będzie można wejść na, na hasło przyjacielskie specjalne, nie?
Okej. Aha, faktycznie to było, no. To takie smaczki, nie?
No to mi się podobało, spoko było.
Mm. Co mi się podobało w tym odcinku bardziej niż dotychczas, to na pewno wątek, już odchodząc na chwilę od pierścieni, to wątek Numenoru jednak. Bo do tej pory narzekaliśmy na Numenor, a no już tak rozmawialiśmy sobie ostatnio prywatnie, że i ci powiedziałem, że pierwszy raz Numenor w ogóle doprowadził do, jak, do, do emocji jakichś we mnie, nie? Bo do tej pory jak był pokazywany Numenor, no to ciężko mi się było gdzieś tam emocjonalnie zaangażować, było to raczej dość nudnawe, tak jak ten wątek był do tej pory prowadzony, no ale został teraz nowym królem Farmazon.
<laughs>
No i faktycznie leci na Farmazonie od samego początku. Tam mianował swojego syna, nie wiem, jakąś taką swoją prawą ręką i no i on jest tutaj na pierwszym planie, bo no, rządzi taką, chce rządzić taką twardą ręką, ale no nie takiego inteligentnego, twardego króla, tylko raczej takiego Mam takie, przychodzi mi na myśl postać Joffreya z Gry o Tron, szczerze mówiąc troszeczkę.
No, bo to już jest porówno, już jest no już jest porównywana, już jest porównywana ta postać tego Ke- Kemena, tak, bo się chyba Kemen nazywa.
Okrucieństwo ponad wszystko. Od samego początku. Tak?
Już czytałem też artykuły, że, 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 już, że, że już tam zaczyna, w sensie, że już zaczyna przypominać właśnie wi- widzom Joffreya, już mu życzą śmierci i tak dalej, i tak dalej, nie? No, jakby w sensie, no w końcu, w, w końcu Numenor jakiś powoli jakiś rumieńców nabiera, choć i tak moim zdaniem to jest dużo za późno i jest, i jest to, no okej, w końcu spoko, że coś się zaczyna dziać, ale no ten wątek dalej, czekam, jak to będzie dalej, zobaczymy, bo jestem ciekaw, jak oni to wszystko jeszcze pociągną i nawet jak nabiera rumieńców, to już dawno to już, no może nie, właśnie też problem jakby pierścieni Władzy polega też trochę na tym, że oni tu chcą jakby, tu oni muszą mieć w dupie te wszystkie datowania, więc to też jakby o to jest ten na, największy ból, tak, że oni mają w dup, że oni mają w dupie te wszystkie da, da, datowania, bo nie wiem, yy, wykucie tych pierścieni, później ten Balrog w Morii, czy upadek Numenoru, to są zupełnie inne daty kompletnie, tak, czy właśnie przybicie Istari do Śródziemia, to są, to, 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 tam dzieli se, setki lat, czy nawet tysiące lat i a oni to po prostu tak.
Był blisko. Aha, no tak. No ciężko by to było pokazać.
A oni to po prostu jakby łączą, że to się wszystko naraz dzieje, no ale jakby na tym też polega ta druga era, tak, że w drugiej erze się rzeczywiście mnóstwo rzeczy działo, no ale na przestrzeni tam lat, tak, więc no i tak samo tutaj, właśnie dlatego jestem ciekaw, jak oni to zrobią. Mam nadzieję, że ten wątek już będzie coraz lepszy i nie będzie właśnie, że nie opadnie znowu, bo teraz trochę powstał, że tak powiem. No w sensie, okej, no jest kilka fajnych scen, tak, jest ta, ta scena, kiedy ty, ci, ci tam wszyscy wie, wierni temu Elendilowi, czy ogólnie ten.
No w tej świątyni przede wszystkim.
W tej świątyni, tak.
Aha, to już jeszcze, a, to jeszcze wcześniej Elendilowi, no.
Ale ta, ta, ta pierwsza nawet scena, tak, jak on tam zdaje, z, zdaje ten swój tytuł kapitana i tak dalej, a i tak oni go tam nazywają kapitanem, żołnierze, się kłóci z tą córką swoją, która, która też, też jakby taka postać też mnie, też mnie i, irytuje jako taka, yy, że ona niby dobrze chce dla tego królestwa, ale tak naprawdę się sprzymierzyła z tymi złymi, nie?
Tak, tak.
W sensie no z, z Pharazônem i jego tam właśnie synem.
Mhm.
No ta scena świątyni, no, cie, no ciekawa, w sensie w tej jakiejś takiej, no jakaś taka świątynia, ni, ni, mówią, że najstarsza tam, więc zakładam, że to jakaś poświęcona Valarom pewnie, tak? Więc jak ten tam przychodzi, te, ten Kemen z tymi żołnierzami tam niszczy ten, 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 ten cały ołtarzyk, czy, czy ten posążek, to zakładam, że to też jest jakieś ku czci Valarów i tak dalej, no, co, nie, co, co, co jakby ma, ma pokazać, że, że Numenor się odwraca od Valarów i oni będą właśnie źli, bo to tak, tak jak już mówił ten, ten, ten mu ojciec, że, że jakby to, że oni tam widzą jakieś tam światło w sensie z Valinoru, to ma tylko świadczyć o tym, że oni i tak kiedyś umrą, a elfowie nigdy nie umrą. I dlaczego tak jest? I, i przecież i, i, i ludzie na coś więcej zasługują, a nie tylko żeby umrzeć. Więc jakby to będzie szło w tą stronę, tak? To, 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 to już widać, więc dobrze, że to w końcu zaczęło iść w tą stronę, tak? I w końcu ten, ten wątek jakoś, jakoś wygląda.
No tak, no i w końcu, jak powiedziałem, pojawiły się jakieś emocje, bo jeżeli dostajemy jakąś postać, która irytuje, Czy jak mówisz, internet życzy jej śmierci, to znaczy, że wzbudza pewne emocje, tak? Gorzej by było, jak były te postacie na tyle bezpłciowe, że, że cię nie irytuje dana postać, ani jej nie lubisz, nie sympatyzujesz, czyli nie masz wobec niej żadnych odczuć. Natomiast tutaj jak oglądałem i był ten wątek Numenoru i właśnie w tej świątyni, no to ten Kemen, tak? Mówisz?
No.
Kemen. No to podnosił mi bardzo mocno ciśnienie, nie? Jeszcze jak ten wziął tę figurkę do, re, do ręki, to sobie myślę, na, na bankiem rozpierdzieli zaraz, nie? I, i po chwili to robi.
No i za, zabił tego, tego przyjaciela i Isildura, tego Valandila, tak, tam. Mimo tego, że ten mu zgruchotał ramię, nie?
Tak, gdzie ten mu przed chwilą darował życie, przed chwilą darował mu życie, więc a, wbił mu włócznie.
No. No mercy, no mercy, nie?
No mercy właśnie, więc no takich postaci się nie lubi. Znaczy, ja często lubię antagonistów, ale no nie, ten zdecydowanie mam nadzieję, że w tym serialu no skończy źle po prostu. Pewnie tak będzie prędzej czy później. Coś czuję, że, że, że to będzie szło w takim kierunku. Ale fajnie, że ten Numenor się troszeczkę rozkręcił. Jestem ciekaw, czy on się, czy on teraz troszeczkę nie wyhamuje, bo, bo następny odcinek, co widzieliśmy już na, na zwiastunie, znowu nam przywróci wątek Toma Bombadila i Gandalfa. W ogóle miałem taką myśl, oglądając ten epizod, że cholera, odcinek bez Gandalfa to jest odcinek stracony. Ale ten odcinek jednak był całkiem solidny i podobał mi się, mimo że nie było tego wątku. Jestem ciekaw, jak kolejny, w którym dostaniemy już Gandalfa. Cały czas mówimy Gandalfa, gdzie tak naprawdę nie wiemy oficjalnie, że to jest Gandalf, tylko sobie tak mm, damy, gdybamy sobie za jakiś czas, tak, za jakiś czas możemy wyjść na głupków.
Tak sobie gadamy, gdybamy, no. Tak cały czas już od, od dwóch lat. <laughs>
Znaczy w sumie nie krytykujemy tego serialu, więc wychodzimy na głupków co tydzień praktycznie.
No tak.
<laughs> Spoko, nie?
Znaczy ja już, wiesz co, ja już machnąłem dawno ręką na to, że, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to datowanie jest złe, coś tam, po prostu to mi się to dobrze to ogląda, no.
No. No nie dałoby się zrobić serialu, żeby, żeby, wiesz, żeby co kilkaset lat odcinek siedział.
Naprawdę.
To znaczy, no niby da radę, no próbował...
No nie miałoby to sensu, nie miałoby to sensu po prostu.
Pierwszy sezon Wiedźmina próbował i, i było narzekanie, że za bardzo skaczą e, po czasie i się ludzie nie mogą połapać, więc,
Nie, no to by było głupie po prostu tak robić, nie?
więc jakby tak zrobili, to byłaby krytyka, że za bardzo skaczą po czasie, nie wiadomo co się kiedy dzieje, no więc no moim zdaniem w tym przypadku dobrze chyba zrobili.
Więc jakby no jest to wrzucone.
Jak ktoś chce, jak ktoś nie czytał książki, to z tym nie ma problemu, jak ktoś będzie chciał, to sobie książkę przeczyta i jako odrębne dzieło potraktuje, również czując z niego pewnie satysfakcję.
Hmm.
Mam w ogóle niedługo też tak, no, ale już tak zawsze mówię, że mam zamiar, ale no jak, jak oglądam i jestem w tym świecie, to mam, jestem coraz bardziej głodny, żeby ponownie wrócić do książek, więc
Ja jeszcze wró- wrócę tylko na chwilkę do tego Saurona i Celebrimbora, bo tam, bo znowu mnie zastanawia ta kwestia tych praw, do, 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 jakby do, do których Amazon ma ten, że ma do Władcy Pierścieni i tych do dodatków, ale w momencie, kiedy ten Celebrimbor, czy ten Celebrimbor rozmawia z, Sa- z Sauronem i Sauron go próbuje przekonać, I mówi, że było wielu świetnych, świetnych ludzi i wymienia. I wymienia imiona, które są z Silmarillionu, bo wymienia Tuora, wymienia Erendila, wymienia, wymienia Berena. I ja nie, nie wiem, czy tam w dodatkach oni są w ogóle wymienieni. Więc to jest, i znowu jest ciekawe właśnie, czy, czy oni rzeczywiście sobie troszkę mogą naginać, czy oni gdzieś dokupili te prawa do tego Silmarillionu, czy co?
Py- właśnie, właśnie tak. Po pierwsze się zastanawiam, na jakiej zasadzie działają do końca te prawa. Nie wiemy, czy nie możesz nawet wspomnieć imienia, którego nie było w danej książce, czy wiesz, no to ciężko jest powiedzieć, czy można wspomnieć imię, a nie można pokazać danej postaci, bo to, wiesz, trudno powiedzieć.
No to jest...
A może czegoś się wie, może faktycznie między pierwszym a drugim sezonem oni mogli coś sobie poszerzyć, czy, czy, czy nie ma takiej możliwości?
Być może, nie mam pojęcia, nie?
Bo nie, nie mamy takiej wiedzy, więc, więc wiesz, trudno powiedzieć.
Dlatego się zastanawiam. Czy ta, ta, tam jest malutki błąd, bo on wymienia właśnie Erendila, Tuora i Berena. Tuor i Beren oczywiście by, byli ludźmi, ale Erendil był pół, pół, półelfem. On był jakby synem Tuora i Idril i ojcem El Elronda. Ojcem, ojciec Elronda był półelfem, czyli był jakby ze związku właśnie kobiety, w sensie <laughs> ze, ze związku kobiety, jeszcze tak, ze związku elfa i człowieka.
Okej.
Ale też jedna taka ciekawostka, jak tam Sauron próbuje te pierścienie sam wykuć, tam z tymi, z tymi z całymi tam po, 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 pomagierami Celebrimbora, z tą, tą taką, gdzie, z tą taką blondynką, tak dalej, nie? I, i, tam, i tam wychodzi, że wykuwa jakiś pie, pierścień i ta, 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 ta właśnie ta, ta blondynka go zakłada i znika, nie?
Mhm.
No, no i że, że to jakby pokazane, że jakby fa- fajnie, że wprowadzają ten wy, wymiar właśnie, w, którym, w którym ży, żyją później jakby Nazgule, bo Nazgule cały czas mają na sobie te, te pierścienie i są w tym bezimiennym wy, wymiarze, co, co zawsze we Frodo zakładał we Władcy Pierścieni. Jak zakładał i się w, i, i, i wchodził w ten, znaczy to był ten sam jakby świat, tylko w sensie, tylko nagle widział no po prostu wszędzie tą mgłę i, i tak dalej, nie? Ten taki, ten taki straszny wymiar. I właśnie Sauron tam o, o tym mówi właśnie tej, tej blondynce, bo ona tam właśnie jest w tym wymiarze, ona mówi, że ona tam widziała taką postać świetlistą. No i właśnie to jest też trochę głupie, że ona nagle nie dodała dwa do dwóch, że widziała postać gorejącą ogniem, czyli właśnie tego Annatara A K A Sa, Sa, Saurona. On to miał uspokaja, mówi, że, że to jest, że to jest taki, że to jest prawdziwy, prawdziwy jakby ten, że to jest prawdziwy świat, ale on jeszcze jest przez niego yy, nieudoskonalony, nie, yy, nie jest uleczony przez niego, on, on, on chce uleczyć ten świat, czy, czy tam coś takiego jej mówi, tak? I on ją uspokaja jakoś, nie? No to trochę było takie też na zasadzie takie, że, że niby elfowie, elfowie, a jednak, jednak tak trochę dają się łat, łatwiutko wy, wywieźć w pole, tak? Że jakby ona nie mogła dodać dwa do dwóch, tak?
Sauron, mistrz manipulacji.
No... No taka tego właśnie, ale okej, nie? Ten cały wątek z pierścieniami jak na razie jest, jest w porządku, tak? Nie jest, nie, okej, no tylko tak właśnie tak zauważyłem, nie? Że jest ten wymiar właśnie, już się pojawia, tak? To ten, w, w który ucieka zawsze Frodo, jak zakłada pierścień. Yy, to, to, i czyli można założyć, że właśnie tak samo jak zakładałeś te pierścienie dla ludzi, tylko w, to, to, to też mogłeś właśnie w tym wymiarze, no bo tak, no bo Nazgule, Nazgule tylko żyły w tym wymiarze, jakby tak, w sensie te, tylko to widziały.
No, więc no, no zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekaw, kto będzie Nazgulem, kto nie. Zobaczymy. Zresztą to mi się wydaje, że to nie w tym sezonie chyba jeszcze, nie? Bo tu Sauron jeszcze musi zakosić te pierścienie i tak dalej, nie?
Mamy... Zostało nam trzy odcinki do końca tego sezonu, więc już niedużo.
Mm.
No nie wiem, czy <clears throat> możemy tutaj mówić o, o, o pewnych informacjach, które mówiłeś mi tak poza nagraniem, co się szykuje na te trzy ostatnie odcinki, jakie mamy przecieki, czy to...
Znaczy to jest ponoć gdzieś w jakiś recenzent nawet pisał, bo to mi się siostra mówiła, że w recenzji czytała, no że, że tak, no że niby tylko jeden odcinek jeszcze czeka nas fabularny, a że dwa ostatnie to będzie wielka bitwa.
Czyli można o tym wspominać.
Ja, ja zakładam, że, że, że to nie będzie w całości, tak.
No tutaj się szykuje już pewnie tak, no niemożliwe, żeby zrobili nam dwie godziny bitwy, bo to pewnie będzie przeplatane, nie?
No tak, tylko że to pewnie będzie, to będzie główny wątek pewnie, a tam będzie już tych scen już tak niewiele, tak? Nie będzie tak jak teraz, tak, że masz...
Tutaj nam się już zapowiada, bo tam widzieliśmy jednak w tym odcinku też pod koniec, że orkowie tam ruszają w kierunku elfów, tak.
No już podchodzą tam pod siedzibę, tak, Celebrimbora.
Jestem ciekaw też tego, że co ten Adar powiedział Galadrieli, że on ją pojmał, ale ona nie jest tutaj jeńcem, tylko on jej proponuje sojusz, tak? Bo mają wspólnego wroga. To ciekawe też, jak to rozwiążą, nie?
No jestem ciekaw, jak oni to zrobią.
Także no, robi się całkiem interesująco, myślę, że na te ostatnie trzy odcinki. I szczerze mówiąc, czekam jak najbardziej na czwartek, nie tylko na e, Ligę Mistrzów, która teraz będzie grała również w czwartki, ale również na...
To ile dni ta Liga Mistrzów jest?
No teraz jest nowa Liga Mistrzów, więc teraz gra we wtorek, środa, czwartek już.
A, aha, a, a konferencji kiedy? Tylko czwartek? W sensie nie konferencji, Liga Europy.
O, szczerze mówiąc nie wiem.
Nie wiadomo. Czwa-, czy, czwartek, piątek.
Też szczerze mówiąc nie wiem, wiesz, bo ja jest... Chyba w czwartek też grają, ale jestem, wiesz, kibicem Realu, interesuje wielka piłka. Konferencji czy Ligi Europy. <laughs> Nie, chyba, chyba oni też grają, muszą grać w czwartek Ligę Europy, tak mi się zdaje. Czyli, czyli teraz gorące czwartki będą, nie? Bo jeszcze, jeszcze pierścienie władzy, także... Także to by było chyba na tyle dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, tak mi się zdaje.
Tak, no spokojnie.
Na spokojnie, mm. szykujemy się na wojnę w ostatnich epizodach.
<laughs> No zobaczymy.
Ja się nazywam Bartek, był ze mną Czarny, a to był odcinek bezdyskusji o piątym odcinku w Pierścieni Władzy. Dzięki, na razie, hej.
Hej, cześć.